Dzień dobry. Dziś troszeczkę inny film, ponieważ zostałam zaproszona do współpracy przez markę BasicLab, by móc pokazać Wam ich propozycje dla skór tłustych. Jest to dość nietypowy jak dla mnie film, ale ponieważ bardzo zależy mi na tym, by móc pokazywać Wam to, co Wy chcecie oglądać i też wiem, że marka BasicLab jest bardzo lubiana przez moje odbiorczynie, to postanowiłam spróbować zrobić taki film, poopowiadać Wam coś o tych preparatach, co mają w sobie, jakie składniki aktywne, jak to sobie uporządkować w pielęgnacji i jestem bardzo ciekawa Waszego odbioru, więc liczę na Waszą aktywność pod tym filmem. Jestem ciekawa, jak na taki film będziecie się zapatrywać. Już nie mogę się doczekać, kiedy poznam Wasze opinie, Wasze spostrzeżenia, ponieważ ten kanał tworzę w taki sposób, żebyście przede wszystkim Wy mogły z niego korzystać. To, co na samym wstępie, co jest bardzo ważne, chciałabym zaznaczyć, to są kosmetyki, które zawierają w swoich składach promotory przenikania. Dlatego ten film dedykuję tym z Was, które już znają potrzeby swojej skóry, które są świadome, jeżeli chodzi o pielęgnację, umiecie odczytywać reakcję swojej skóry, ogólnie macie uporządkowaną tą pielęgnację od A do Z i po prostu szukacie jakichś ciekawych produktów, ciekawych kosmetyków. Natomiast jeżeli jesteście totalnie na początku swojej drogi, potrzebujecie pomocy tak od samego początku, żeby się dowiedzieć od A do Z, co, jak używać, być może macie dość duże problemy ze swoją cerą, nie potraficie dobierać kosmetyków, bo ona się raz przetłuszcza, raz jest podrażniona, raz jest uczucie suchości, nie wiecie, czy macie szczelną barierę naskórkową, hydrolipidową, o co chodzi z wartością pH. Więc jeżeli jesteście na takim całkowitym początku i nie jesteście pewne do końca, jak wasza skóra by reagowała nie tylko na substancje aktywne, ale też na niektóre grupy substancji pomocniczych, to przypominam, że u mnie na kanale macie film o cerze tłustej, ale taki dla totalnych właśnie laików, dla osób, które potrzebują podstaw, ale też dla osób, które mają wrażenie, że być może się gdzieś zaplątały w tej swojej pielęgnacji i potrzebują zrobić sobie taki reset i taki restart. To tam macie link, że możecie sobie sprawdzić właśnie takie podstawy i wszystko od A do Z, jak podejść do pielęgnacji cery tłustej. A dzisiaj właśnie bez jakiegoś rozdrabniania się w szczegóły, raczej film dla osób, które już są świadome, które wiedzą, jak skórę pielęgnować i które już właśnie te podstawy mają w małym palcu. Więc przejdziemy sobie od razu do analizy składników aktywnych i tego, co w tych kosmetykach jest. Jeżeli chodzi o markę BasicLab, to jest polska marka i oni słyną bardzo mocno z tego, że stawiają na takie topowe składniki aktywne i dają je dość w końskich dawkach, więc też ten film dedykuję dla tych z Was, które są już takie świadome w pielęgnacji, bo nawet z super substancjami aktywnymi czasami można zrobić sobie krzywdę. No, koronnym przykładem jest Retinol! Każdy wie, że jest fantastyczną substancją aktywną, ale trzeba mieć do niego szacunek, respekt i odpowiednie podejście, żeby nie podrażnił. No ale czymże byłaby mowa o pielęgnacji cery tłustej, gdyby nie właśnie rzeczony retinol? I pierwszym, co chciałabym Wam tutaj pokazać, to są kosmetyki właśnie z retinolem. Oba zawierają retinol, przy czym jedno ma niższe stężenie 0,3 retinolu, zawiera również koenzym Q10 i 3% witaminy C. Drugie ma wyższe stężenie, bo jest 0,5 retinolu, dodatkowo jest witamina C też w wyższym stężeniu, bo 4%. Jest koenzym Q10, czyli antyoksydacja i dodatkowo jeszcze CBD, więc wspomożenie odbudowy bariery hydrolipidowej, łagodzenie niedoskonałości i regulacja pracy gruczołów łojowych. Ogólnie wspominam o retinolu, bo jest to aktualnie taka topowa substancja aktywna i jest to substancja, która bardzo dobrze wpływa na cerę tłustą. Dlaczego? Ponieważ retinol, witamina A, wspomaga regulację pracy gruczołów łojowych, poprawia też keratynizację, przez co nawet jeżeli mamy tak genetycznie tendencję do cery tłustej i nawet jeżeli nie uda nam się całkowicie zniwelować tego problemu przetłuszczania, to właśnie poprzez poprawę keratynizacji naskórka skóra będzie miała mniejszą tendencję do powstawania zaskórników, z tego względu, że po prostu keratynizacja, czyli produkcja nowych komórek naskórka będzie zachodziła w sposób prawidłowy, więc nie powinno być problemów z czopowaniem ujść gruczołów łojowych. Ponadto właśnie wspomniałam Wam o tych różnych składnikach aktywnych, które są w tych kosmetykach, bo witamina C również ma przełożenie w kontekście pielęgnacji cery tłustej. Witamina C bardzo dobrze rozjaśnia przebarwienia takie pozapalne, czyli te zaczerwienione przebarwienia po wypryskach. W ogóle swoją drogą dajcie mi znać, czy chciałybyście zobaczyć film o przebarwieniach, bo zastanawiam się, czy nie nagrać dla Was takiego filmu typowo o przebarwieniach. Więc jeżeli chodzi o te przebarwienia takie pozapalne, lekko zaczerwienione, no to witamina C może wspomóc ich rozjaśnienie. Ponadto przyspiesza gojenie niedoskonałości i sprawia, że skóra ma bardziej ujednolicony koloryt, więc nie tylko regulujemy pracę gruczołów łojowych, ale dostarczamy też czegoś, co po prostu sprawi, że ta nasza skóra będzie bardziej promiennie się prezentować. Koenzym Q10 to jest antyoksydant, więc gratka dla tych z Was, które chcą dodatkowo opóźniać procesy starzenia. Już sam retinol i witamina C robią swoje w tym kontekście, ale jeszcze jeżeli możemy dodać sznytu takiego przeciwstarzeniowego przy pomocy koenzymu Q10, no to czemu nie? Drugą substancją aktywną, która jest bardzo popularna i kojarzona z regulacją pracy gruczołów łojowych, jest oczywiście niacynamid, czyli inaczej witamina B3. Ponadto w składzie mamy prebiotyk oraz filtrat z wody ryżowej. Ten filtrat z wody ryżowej ma takie właściwości pielęgnacyjne, nawilżające, wygładzające, ale bez nadmiernego obciążenia skóry. Niacynamid typowo substancja, która z jednej strony reguluje pracę gruczołów łojowych i poprawia wygląd naskórka i strukturę tego naskórka, ale dodatkowo systematycznie stosowany sprawia, że skóra produkuje więcej NMF-u, naturalnego czynnika nawilżającego, więc skóra sama z siebie Zaczyna być bardziej nawilżona przy systematycznym stosowaniu. To jest serum w formie takiej wodno-żelowej, więc nie powinno mieć jakiejś tendencji do zapychania, nawet u tych z Was, które mają cerę bardzo skłonną ku temu. Dodatek prebiotyku sprawia, że pojawia się mniej niedoskonałości. Prebiotyk wzmacnia nasz naturalny mikrobiom skóry, więc odpowiednia flora bakteryjna zapobiega rozwojowi tej niechcianej, patologicznej, ku czemu czasami dość jest to częste, że zdarzają się tendencje, a wręcz nierzadko dość często idą ze sobą w parze typ cery, jakim jest cera tłusta, no i właśnie podtyp trądzikowa. Nie zawsze jest to regułą, ale bardzo często one są ze sobą powiązane, bo po prostu nadprodukcja sebum sprzyja, takie jest lepsze środowisko do rozwoju niektórych bakterii. I jeszcze dodamy do tego jakąś nieodpowiednią wartość pH, osłabiony mikrobiom, no to bardzo łatwo, żeby ta niechciana flora bakteryjna zasiedliła nam skórę i pojawiło się więcej niedoskonałości i żeby te stany zapalne były bardziej zaognione. Więc to jest takie serum, które ma sprawić, że mniej tych niedoskonałości będzie się pojawiać, ale wciąż z zachowaniem tego, żeby były obkurczane ujścia gruczołów łojowych i sebum było produkowane w mniejszej ilości. Chociaż o witaminie C już powiedziałyśmy sobie dość dużo, no to nie mogłabym jednak nie pominąć takiej witaminy C i więcej coś na jej temat Wam powiedzieć, bo witamina C ma bardzo szerokie spektrum zastosowania i ona znajduje zastosowanie w terapii tak naprawdę różnych typów skór, a bardzo rzadko zdarza się, że ktoś ma na przykład tylko typ cery tłusta i nie ma żadnych innych problemów skórnych albo nie ma żadnych innych celów pielęgnacyjnych, że tak to nazwę. I witamina C jest taką substancją, która działa wielokierunkowo i będzie nam nie tylko sprzyjać temu, że skóra będzie ładniej się prezentować, będzie mniej problemów z niedoskonałościami, jeżeli są jakieś przebarwienia, że one będą mniej widoczne i lepiej będą się goiły te przebarwienia pozapalne, ale na przykład witamina C pobudza syntezę kolagenu, więc sprawia, że skóra jest bardziej jędrna, bardziej napięta. Również pobudza syntezę kolagenu, który jest w naczyniach krwionośnych, naczyniach włosowatych. Więc jeżeli macie problem z widocznością teleangiektazji naczynek, to troszeczkę będą minimalizować tą widoczność. Pamiętamy, że w kontekście kosmetyków, no niestety one nie zamkną nam naczynek, ale mogą uszczelnić te, które mogłyby pęknąć w przyszłości i zmniejszyć widoczność tych, które już są. W kontekście rumienia też jest to bardzo istotne, żeby ten rumień się albo nie pojawiał, albo pojawiał się w mniejszej ilości i szybciej z twarzy znikał, jeżeli macie ku temu tendencję. I te dwa sera są całkowicie w różnych formulacjach. To zielone jest bardziej takie wodno-żelowe, więc ono jest lekkie formulacyjnie, bardziej dla tych z Was, które mają już takie ultra tendencje do zapychania i szukacie bardzo lekkich formulacji. I tutaj mamy aż 15% witaminy C, natomiast to żółte jest bardziej w formie emulsyjnej. Producent wskazuje, że to może być takie serum, które zastępuje nam również krem. Zawiera floretynę, czyli antyoksydant pozyskiwany z jabłek, więc też tutaj dodatkowe działanie przeciwstarzeniowe i wspomagające gojenie niedoskonałości. Tutaj jest 6% witaminy C, inne stężenie, niemniej jednak są tutaj całkowicie dwie różne formulacje tej witaminy C, więc to może się przekładać na to, że oba te składniki będą totalnie skuteczne, będą porównywalne efekty, tylko po prostu kwestia jest taka, czyja skóra na który składnik lepiej będzie reagować, bo to też jest właśnie taka kwestia. No i dodatkowo nie każda substancja aktywna może być do danej formulacji, więc jeżeli tutaj różnią się formulacyjnie te sera, bo tutaj mamy emulsyjne, a tutaj mamy takie wodno-żelowe, no to też inne składniki aktywne, inne formuły witaminy C możemy dodać. To nie ma co patrzeć na stężenia, że o tam, gdzie jest wyższe, to zawsze będzie lepszy efekt, bo absolutnie nie, to nie patrzmy w ten sposób, bo zwyczajnie nie ma to przełożenia odnośnie tego, jaka jest formulacja, jaki jest dobór innych substancji aktywnych oraz jaki jest dobór też składników pomocniczych, bo to wszystko jest ze sobą powiązane. Ponadto nierzadko zdarza się, że im wyższe stężenie, tym skóra może być bardziej podrażniona, no bo też na składniki aktywne, które mocno na nią oddziałują, skóra może zareagować dość gwałtownie, więc nie zawsze więcej oznacza lepiej. Przede wszystkim patrzymy na to, co mówi nam nasza skóra, czy ona jest w dobrostanie, czy nic się nie czerwieni, czy nie ma jakiegoś efektu mrowienia, ściągnięcia, dyskomfortu. Obserwujemy naszą skórę, co ona nam mówi. Dodatkowo w tym właśnie serum żółtym jest też dodatek witaminy F, niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych, co będzie sprzyjać miękkości naskórka i będzie zapobiegać utracie wody z tegoż naskórka. Ale regulacja pracy gruczołów łojowych w kontekście cery tłustej to jest jedno. Inną kwestią jest też takie działanie pomocnicze. Poza tymi substancjami, które stricte mają nam służyć obkurczaniu ujść gruczołów łojowych i regulacji pracy tych ujść gruczołów łojowych, to trzeba tej skórze jednak też dostarczać dobrostanu i zróżnicowanych substancji aktywnych. Bo to nigdy nie jest tak, że jeżeli dobierzemy sobie całą tą pielęgnację taką normalizująco, ściągającą, oczyszczającą, to to nam da najlepsze efekty. Wręcz przeciwnie, jeżeli będziemy zapominać o dostarczaniu nawilżenia, odżywienia, to możemy uzyskać efekt odwrotny od zamierzonego, bo skóra tłusta świetnie broni się przed jakimkolwiek podrażnieniem, nadmiernym wysuszeniem, nadmiernym złuszczeniem i może produkować więcej sebum, bo próbuje się bronić. Dlatego jest to ważne, by w pielęgnacji cery tłustej znaleźć równowagę. Stosujemy jakieś substancje, które mają poprawić wygląd naszej skóry, zmniejszyć to przetłuszczanie, sprawić, żeby powierzchnia skóry była gładsza, żeby te ujścia gruczołów łojowych były obkurczone, ale jednocześnie, żeby ta skóra nie miała tego bodźca, że musi produkować więcej sebum, więc też ją wzmacniamy, I wyciszamy. I przykładowo ja bym tutaj mogła polecić krem regenerujący z ceramidami. I właśnie ceramidy to są takie bardzo małe cząsteczki, które świetnie wnikają w skórę, wzmacniają ją, odbudowują i sprawiają, że jest bardziej odporna przed wpływem czynników zewnętrznych. Więc jako takie uzupełnienie pielęgnacji dość bogatej w substancje aktywne, takie silnie działające, może to być coś, co przyniesie skórze dobrostan. Oczywiście w kontekście takiej silnej pielęgnacji nie zapominamy o filtrach SPF 50 i to jest nie tylko filtr SPF 50, ale również ma ochronę przed UVA. Substancje aktywne, zwłaszcza takie bardzo silne, jeszcze w połączeniu z promotorami przenikania, no niestety mogą powodować, że skóra będzie bardziej wrażliwa na wpływ czynników zewnętrznych. Stąd stosowanie wysokiego faktora, tak na przykład tutaj mamy SPF 50+, PA++++ jest wskazane i żeby to stosować w odpowiedniej ilości, jedną pompkę na twarz i najlepiej reaplikować co 2 godziny, jeżeli tylko macie ku temu możliwości. No ale też nie zapominamy, że na nic są nam jakieś najbardziej wymyślne substancje aktywne, jeżeli zapominamy o odpowiednim, dogłębnym oczyszczaniu i te substancje aktywne nie mają możliwości wniknąć odpowiednio głęboko w skórę, żeby zadziałać i dać efekt. Dlatego to jest bardzo ważne, że w kontekście pielęgnacji ważne są takie dwa filary. Raz, odpowiednie tam nawilżenie i to, co dobieramy sobie wśród tych substancji pielęgnujących, tak żeby nasza skóra dostawała to, czego potrzebuje, ale dwa, to właśnie to odpowiednie oczyszczanie, żeby te substancje aktywne mogły odpowiednio głęboko wnikać. I mam tutaj dwie propozycje. Pierwszą jest coś delikatnie oczyszczającego, ale jednak co jest troszeczkę mocniejsze, bo jest to żel. On jest oparty o glukozydy, więc delikatne substancje myjące nie powinno dawać uczucia ściągnięcia, natomiast z moich tych tutaj dzisiaj dwóch propozycji są to jednak, no to jest mocniejszy kosmetyk myjący i on jest oparty o ekstrakt z herbaty, który ma właściwości regulujące pracę gruczołów łojowych. A już takim bardzo delikatnym kosmetykiem myjącym jest emulsja i ona zawiera prebiotyki i one będą wzmacniały mikrobiom skóry, co też będzie przekładało się na zapobieganie powstawania niedoskonałości oraz tego, że skóra będzie bardziej chroniona przed wpływem różnych czynników. W tej emulsji mamy również ceramidy, więc stawiamy na odbudowę skóry i ochronę przed wpływem czynników zewnętrznych. Być może niektóre z Was się zastanawiają, no ale jak to dla cery tłustej taki preparat właśnie dość ochronny? Cery tłuste są różne i rzeczywiście, chociaż większość zapewne będzie preferowała oczyszczanie żelem, by było takie uczucie komfortu i oczyszczenia i odświeżenia, tak niektóre cery tłuste jednak są skórami również wrażliwymi i wymagają delikatnego oczyszczania. To, że kosmetyk jest delikatny, nie znaczy, że jest nieskuteczny. Po prostu jest to kwestia doboru odpowiedniego kosmetyku myjącego do potrzeb danej skóry, a wręcz jeżeli macie taki problem, że macie wrażenie, że wasza skóra tłusta nie oddziałuje zbyt dobrze na różne stosowane na nią składniki aktywne, kremy i sera, to może właśnie spróbujcie ograć tą pielęgnację poprzez dobór innego kosmetyku myjącego, z innej grupy niż stosowałyście dotychczas. Może właśnie zamiast żelu emulsja? Jestem ciekawa, co by wyszło z takiego doświadczenia. To są propozycje, o których chciałam Wam opowiedzieć dzisiaj. Tak jak wspomniałam na samym początku, jestem ciekawa, jak odbierzecie ten film i czy tego typu przeglądy byłyby dla Was atrakcyjne, fajne, czy są wśród Was osoby, które takie przeglądy są. Wręcz sądzę, takie mam przeczucie, że będziecie chciały, bo sama kiedy otworzyłam się na możliwość testowania kwasów, to widziałam bardzo duży entuzjazm z Waszej strony i to też sprawiło, że kiedy dostałam propozycję od marki BasicLab, żeby pokazać te produkty, stwierdziłam, kurczę, może dziewczyny jednak uznają, że tak chcą takie coś widzieć, bo wiadomo, kto będzie chciał używać kosmetyki z promotorami przenikania, no to sobie właśnie postawi na coś takiego i już wie, czego szukać w pielęgnacji w zależności od potrzeb skóry. A te z Was, które jednak no, trzymają się z daleka od promotorów przenikania i jednak obserwują, że coś się dzieje po tych substancjach, no to już wiecie, że to po prostu nie jest dla Was, no i nie będziecie w takim razie dokonywać zakupów. No to jest kwestia dość oczywista. Ja też chcę dawać Wam coraz większe pole do decyzji samodzielnej, co chcecie stosować, jaką metodą. Ja chcę Wam pomóc, mogę Wam podpowiedzieć, mogę podpowiedzieć właśnie jak co ograć, no chociażby właśnie jak jest retinol, to pamiętajcie o tym, żeby chronić tę skórę i stosować filtry UV, to jest mega ważne, tak samo wysokie stężenia witaminy C, kurczę, filtr jednak jest wtedy naprawdę ważną substancją, żeby stosować nawet niacynamid, nawet w kontekście właśnie niacynamidu, o którym się czasem zapomina, czasem ten niacynamid to się tak traktuje, że to jest taka fajna, skuteczna substancja aktywna, a ona również w wysokich stężeniach może spowodować jakieś podrażnienie czy nawet wysuszenie. Więc też i filtry, i ta odbudowa, i delikatne oczyszczanie są ważne. Dlatego cieszę się, że mogłam Wam coś takiego opowiedzieć i tak wspominam, dla mnie to, co jest bardzo, bardzo istotne, żebyście Wy mi dały w komentarzach szczerze znać, co sądzicie na temat takiego filmu i takiego rozszerzenia mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!